Dagmara Kazmierska o aferze wokół Jana Pawła i nie on, to ch*j wie, jakby bylo. Swego czasu Dagmara Kazmierska uchodzila za jedna z największych gwiazd stacji TTV, gdzie przez kilka dobrych lat występowała w słynnych Królowych Zycia. Przebojowość celebrytki pozwolila jej zbudować sobie tam prawdziwa potege. A jej perypetie zaanektowały nawet półki w księgarniach. Dagmara była zdecydowana ulubienica widzów, którzy nie zważając na jej kryminalna przeszłość, cenili sobie m.in. jej cięty język czy szereg zlotych myśli. Gwiazda show nigdy nie ukrywała też, że jest osoba głęboko religijna, a w samym programie mogliśmy podziwiać m.in. przystrajające jej dom obrazki świętych czy pamiętna pielgrzymkę na Jasna Górę. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Z tego względu fani celebrytki postanowili zapytać ja, co sądzi o aferze wokół Jana Pawła I, który, jak przedstawiono w reportażu Franciszkańska 3 jeszcze przed swoim pontyfikatem, miał nie tylko wiedzieć o nadużyciach seksualnych w kościele, ale też zmiatać pod dywan sprawę księży pedofilii. Pytanie od wielbicieli padło podczas jednej z transmisji na żywo na Instagramie. Dagmara, nie przebierając w słowach, stanęła w obronie Wojtyły. Jestem wkurzona. Nikt nie widzi jego zasług, które zrobił dla naszego kraju. Denerwuje mnie ta cała nagonka na naszego papieża. Nikt nie pamięta jego zasług, tylko to, że tuszował pewne sprawy, a prawda jest taka, że gdyby nie on i nie Lech Walesa, to ch*j wie, jakby bylo, podsumowała. Podzielacie zdanie królowej?